Oto ciekawy wynalazek, czyli autobus z miejscami śpiącymi. Siedzenia są prawie że na płasko, w trzech rzędach, na dwóch poziomach. Miejsca nie jest za dużo, ale myślę, że będzie w porządku. Na kilkugodzinną podróż w sam raz.
Hello, trekking.
Hello, thank you.
Maybe tomorrow.
Thank you, maybe tomorrow.
Maybe today you stay in the hostel and tomorrow my trekking will gonna be early.
Okay. Jak gonimy panią naganiacza, to powiem o tym, że yy, zajechaliśmy właśnie do Sapa.
Okay, so go to hotel, Singili okay?
To dość ciekawe miejsce. Trochę inne niż wszystkie w Wietnamie, które będziemy odwiedzać, bo jest to w górach i to w wysokich górach. Coś a la wietnamskie Zakopane. Jest tu dużo chłodniej, bo temperatura jest niższa mniej więcej o dziesięć stopni. Można to odczuć, fajnie się chodzi, można odetchnąć, ale jeszcze nie tutaj, tylko kawałek poza miastem. Północ Wietnamu, obok wyrasta gdzieś tutaj najwyższa góra w kraju, wznosząca się na ponad trzy tysiące metrów. Samo miasteczko, jak na razie widzę, jest jak typowo wszystkie azjatyckie miasteczka, zatłoczone i bez ładu i składu, typowy nieład południowo-wschodnioazjatycki. Jest ono dość też popularne, gdyż stanowi bazę po prostu do wyjścia w góry. A tutaj brama na Krupówki, tylko że w wydaniu wietnamskim jakieś komunistyczne transparenty zamiast kolorowych yy, reklam w Zakopanem. Idziemy. Wchodzę w ten świat. No, Wietnamczycy dużo bardziej pobudowali swoje miasto niż my. Szczególną uwagę zwraca tutaj ten stadio scena, a zaraz na drugim planie hotel, tak, jakaś bazylika, a jeszcze ciekawsze wrażenie robi na trzecim planie ogromna góra, najwyższa góra chyba Wietnamu, to jest właśnie tam, przykryta chmurami. Dobry widok.
To, co tutaj widzimy, doskonale obrazuje cały krajobraz miasteczka. Na pierwszy rzut oka brud, budowa, plac budowy. Jeżdżą ciężarówki, wiozą gru-, wożą gruz. Dużo turystów. I co jeszcze? Nowe, widać nowe rzeczy, czyli nowe hotele. Nawet zrobili pociąg, który wywozi ludzi na szczyt. Ale jest też czas i miejsce na to, żeby zobaczyć trochę natury, która już tutaj. Z tej strony rozciągają się pola ryżowe, pola uprawne, ładna, piękna przyroda. Wystarczy tylko wydostać się z tego zakurzonego, brudnego i budującego się dziadostwa. O, właśnie idzie pociąg. I w krótkim czasie można znaleźć się na, w naprawdę pięknych terenach. Eee, poza tym dużo punktów widokowych, wodospady, inne atrakcje. Jest dobrze.
Sapa jest to niewielkie miasteczko położone wysoko w górach Wietnamu. Stanowi doskonałą bazę wypadową do okolicznych atrakcji, których nie brakuje. Malownicze tarasy ryżowe, szczyty górskie skryte za mgłą i cała plejada kolorowych wioseczek to tylko niewielka część tego, co ta kraina ma do zaoferowania. Z racji swojego położenia jest to jedno z najchłodniejszych miejsc w Wietnamie, doskonałe na kilkudniowy detoks od tropikalnych upałów. Będąc w Sapa i okolicach, nie sposób nie zwrócić uwagi na kobiety w kolorowych, tradycyjnych strojach. To właśnie tutaj żyje najwięcej mniejszości etnicznych w Wietnamie. Mimo że mieszkają w sąsiednich wioskach, to ich kultura i języki mogą być całkowicie odmienne.
Wokół miejscowości znajduje się mnóstwo, ale to mnóstwo szlaków trekkingowych, a co w tym najważniejsze, nie trzeba wcale wynajmować przewodnika, kupować wycieczki. Wystarczy zrobić krótki research. Nawet można znaleźć mapy, szlaki na G P S a, na telefon i po prostu cieszyć się tym samemu, bez ponoszenia zbędnych kosztów. I tak robimy dzisiaj. Odwiedzamy całą dolinę, między jedną górą a drugą. Wszędzie mniejsze czy większe pola kukurydzy lub ryżu. Dodatkowo pewnie czekać będą nas inne atrakcje typu jakiś wodospadzik, jakieś ładne miejsce i tak dalej. Proszę bardzo, a tu jeden z widoków.
Gospodarka Wietnamu opiera się w dużej mierze na produkcji ryżu, który stanowi podstawowy składnik diety Wietnamczyków i pozostałych mieszkańców tej części świata.
Dawaj, wysadzę go.
No. Penetrujemy okoliczną wioskę i wszystko, co się w niej znajduje, a tutaj ładne czarne świnki. O, lepiej nie ryzykować. <laughs> To jest fajnie. Wioska na początku jest bardzo turystyczna, jest mnóstwo straganów, ale im dalej się w nią wchodzi, tym lokalniej. Dużo pólek uprawnych, ładne krajobrazy i przyjemnie bardzo się chodzi. Jak na razie jest to najlepsza z wiosek, w których byliśmy pod względem tego, co widać u lokalnych mieszkańców i ciekawości naszej. To super ujęcie. Pokazuje, jak miejscowi uprawiają ziemię. A nie, oni sadzą, oni sadzą sadzonki tutaj w tym błocie. I przy okazji czyszczą pole z kamieni, które wyrzucają. Biorą te wiązki, które leżą obok i sadzają je tutaj w to błoto. Uciekam stąd, bo nie za bardzo wszyscy lubią być nagrywani w tych terenach. Dziewczynki żwawo maszerują przez wodę, idą pomagać swoim rodzicom. Super to wygląda. Pola ryżowe, mnóstwo takich wielkich motyli po nich lata. O, patrzcie tu. A tutaj odbywać się będzie karmienie bawołów. Te zacne zwierzęta spotkałem dopiero tutaj. Tak bardzo, bardzo na wolności, żyjące prawie z ludźmi. Nawet widziałem, jak ludzie na nich jeżdżą. Tutaj pan rzuca trawę na, na dach, na górę. Może się będzie suszyć, a może będzie tam czekać na to, żeby bawołki jej nie zjadły za prędko.
Mimo że ryż można kupić bardzo tanio, to jego uprawa nie jest taka prosta. Ryż należy najpierw wysiać, poczekać aż urośnie, potem przesadzić na uformowane z gliny baseny. Mamy tyle szczęścia, że udaje nam się to podpatrzeć. Niektóre tarasy są już obsadzone, ale wciąż spotykamy schylonych plantatorów w wysokich gumiakach, sadzących łodyżki ryżowe w idealnych rządkach. Prawdziwą zmorą pracujących na polach ryżowych są grasujące w mętnej wodzie śmiercionośne węże. Ryż rośnie około dwa trzy miesiące. Na dwa tygodnie przed zbiorami tarasy są osuszane, a ryż cierpliwie czeka, aż zostanie zebrany.
Konstrukcja pól ryżowych jest na tyle delikatna, że użycie maszyn rolniczych jest ograniczone, a większość prac wykonuje się ręcznie.
No i pada, a pada tutaj dosyć często. Już dzisiaj drugi deszcz. Poznaliśmy pod dachem naszego nowego kolegę, który tutaj stróżuje pod altanką. Fendi? No. Boi się. Czekamy, aż przestanie padać i idziemy dalej. A teraz przechadzka dokładnie wśród pól ryżowych osadzonych na tarasach wielopoziomowych. Super kolory. Jeszcze jakaś dobra wywrotka i wszystko będzie tak jak trzeba. A tutaj leniwe bawoły, które wypoczywają. Z tego co widziałem, to ludzie używają ich do pomagania sobie. O kurwa. <laughs> Do pomagania sobie w gospodarstwie. I też widziałem, jak sami na nich jeżdżą. Zobaczcie, co za cudo techniki tutaj budowlanej. Piękny, wiszący most służący mieszkańcom no, jako przeprawa nad rzeką. A mieszkańcy wożą wszystko, nawet potrafią przewieźć motor na motorze. Tak jak widać w tym przypadku. Pan sprawnie załadował nie tylko motor, ale jeszcze jakieś części. I jazda. Mostek elegancko się trzyma. Stalowa konstrukcja. Hello. Wsparta na linach grubych, plecionych. A tutaj zapora. O kurwa, ale się buja. Zapora, która trzyma trochę wody. Naokoło pola ryżowe, starasowane. W tle góry, które za chmurką. Za to na dole Bujne strumienie. Po drugiej stronie również góry i rzeka, która wąwozem już lekko, spokojniej płynie dalej. A to już starsza, stars, kurwa. A to już starsza, a to już starsza konstrukcja, która została zastąpiona przez tą nową na górze. Stary mostek też niczego sobie, ale po prostu już poległ w gruzach, tak jak to widać. A nowy ułatwił mieszkańcom chyba znacząco życie, bo jest wyżej zawieszony. Nie trzeba zjeżdżać do dołu, żeby się przeprawić. I od razu gdzieś tutaj z boku szumi wodospad. Piękne tereny. Zazdroszczę im tych terenów. Ale nie zazdroszczę im na pewno wszystkiego robactwa, które tu żyje. Tyle dobrego, że poruszamy się tutaj na wysokości mniej więcej tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza, co sprawia, że akurat w okolicy miejscowości Sapa jest po prostu mniej robactwa.
You buy one for me.
Jednym z problemów tutejszych krain są właśnie dzieci, które pewnie popędzane przez rodziców, czy, czy przez nawet kogoś innego, stoją i nachalnie sprzedają różne rzeczy.
You say you buy one. You Peter, you buy one. You buy one for me. You say you buy one.
I don't want, sorry, no, thank you, thank you.
You buy one for me.
No.
Five thousand you buy one.
Z jednej strony człowiek chciałby im coś dać, ale z drugiej strony z tego, co czytaliśmy, z tego, co nawet informują znaki w miejscowości, żeby nie wolno takich dzieci wspierać, bo potem
You buy one for me. Say you buy one. Four, five, five thousand. You buy one for me.
one się tylko na tym opierają w swoim życiu i będą całe życie tak stać i zmuszać turystów, żeby coś od nich kupili, zamiast wziąć się do roboty.
One, four, five.
Więc w zasadzie pozornie, ale czyni się im lepiej, nie biorąc w tym udziału, i tak robimy na razie.
Buy one.
Twarde serce z kamienia. A tymczasem pola ryżowe niekończące się tutaj, wszędzie i zawsze. Ciężko nacieszyć oko nimi.
Piękna dolina przebiegająca wzdłuż strumienia. Co ciekawe, tutaj wiele osób też ubranych jest w takie lokalne stroje. Mnóstwo osób nosi swoje rodzeństwo, czy nawet yy, matki noszą dzieci z tyłu tak zapięte, nawet niemowlaki. To jest akurat wersja chyba trochę przesadzona, bo to dziecko z tyłu to już spokojnie może same chodzić, ale widocznie tak je ładnie wszyscy poubierali, żeby bardziej przekonać turystów. Ram pam pam pam, ram pam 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 pam. Większość informacji w miasteczku Sapa zaczyna się od tego, że jest to Sapa Market, gdzie różni ludzie z różnych wiosek naokoło przyjeżdżają i zaczynają handlować swoimi towarami. Tu wymienia się handel wioskowy, a, a za to można w nim naprawdę dobrze zjeść. I tu na przykład mnóstwo jedzeń w bardzo dobrych cenach. Tutaj typowa zupa mm, wietnamska o nazwie buncha w wersji bardzo lokalnej. Jak widać, całe targowisko jedzeniowe jest dość obszerne, także tutaj na pewno żywią się lokalsi i na pewno jest dosyć dobrze. Tu żywią się ludzie z wszystkich wiosek, którzy tu przyjeżdżają. Targowisko odbywa się w nowej hali, o której czytałem, że po tym jak nastąpiła przeprowadzka do niej właśnie targowisko straciło swój klimat, ale trochę tego klimatu jeszcze według mnie jest, szczególnie poza targowiskiem, gdzie dominują stragany, lokalsi i normalne życie. Zobaczcie choćby na to, które są tutaj przysmakiem wśród lokalnej ludności. Skuterków i generalnej rozpierdówy, to znaczy, że to jest Wietnam. Idziemy spenetrować trochę okolice i zobaczcie, co się tutaj odbywa. Patrzcie, wyglądają eleganckie winogrona, takie grube jak jajca kota. Hello, hello. Ale są różne skrajności. Leżą ładne owoce, a zaraz obok kurze nóżki na sprzedaż. Sama hala targowa to już nic specjalnego. Nowszy budynek, w którym śmierdzi jakimś takim trochę gównem. Co drugi stragan to to samo, więc raz, dwa i do domu.
Uwaga, to będzie straszny obraz, także lepiej zatrzymajcie albo przewincie, jeżeli nie chcecie tego oglądać. Oto pies do kupienia. Dokładnie jego głowa, ale czuję, że reszta ciała też tutaj może zaraz się gdzieś znaleźć. Bo tu akurat targowisko z mięsem. Oto mniej więcej centrum miejscowości Sapa z ładnym jeziorkiem i z widokiem na góry. Dzisiaj na naszym skuterku dotarliśmy aż na około dwa tysiące metrów nad poziomem morza. To sporo. Jest tutaj przełęcz, z której zjeżdża się już na drugą stronę góry. Ponoć Sapa to miejsce uważane za jedne z najzimniejszych w Wietnamie. Z kolei po przejechaniu tej góry, po przejechaniu przełęczy dojeżdżamy do miejscowości, która jest jedną z najcieplejszych. Tu już pogoda zmienia się znacznie, nie jest zimno, a wręcz zaczyna się robić bardzo gorąco. Piękny widok na całą dolinę, na drogę ułożoną w niej, na ciężarówki, które wolno, wolno zjeżdżają. No i na chmurki krążące, ładne zielone góry. A to jeden z lokalnych cudów, jakich tu wiele. Ten ponoć jest najlepszy. Wodospad! A nazwa jego Wodospad Miłości. Wow. Tam daleko, wśród tych pagórków i obłych gór przekrytych chmurką leży najwyższy szczyt Azji Południowo-Wschodniej i Wietnamu zarazem. Jego wysokość to ponad trzy tysiące metrów. Góra byłaby bardziej ciekawa, gdyby nie fakt, że prowadzi na jej szczyt kolejka linowa. Koszt wjechania tam na górę to ponad sto złotych, bilet powrotny. Wycieczka jest bardzo polecana mimo wszystko. Na górze znajduje się świątynia, są nawet jakieś sklepy, jest dosyć turystycznie. Można też na nią oczywiście wejść. Wycieczka trwa mniej więcej dwa dni. My się tam raczej nie pchamy. Z tego powodu, że wszędzie są naokoło chmury i z recenzji, które czytaliśmy, nie ma sensu, ponieważ na górze ani nic nie widać, ani nie jest przyjemnie. A samo tylko zaliczenie tej góry w tej cenie nie jest aż takie pociągające, jak jest zaliczenie na przykład na pieszo. Miasteczko Sapa pączkuje, jak wiele różnych miast, które stają się bardzo turystyczne, które poczuły najazd ludzi, zapotrzebowanie, mają dużo do zaoferowania. Tak i to. Zobaczcie tylko na mnogość hoteli, które po lewej stronie już stoją, wielkie molochy, kilkupiętrowe, a i dobrych kilka się właśnie buduje. Na przykład tutaj jeden zaraz przed nami też powoli pączkuje. Tu bardziej industrialna część miasteczka, ale za to już naprzeciwko pobliskie góry, pola ryżowe, generalnie rolnictwo i piękne tereny zielone z tym, co mają do zaoferowania przyjezdnym tu ludziom. Na tym mniej więcej kończymy wypad. Widzieliśmy naprawdę eleganckie widoki, szczególnie na, na wszelkie okazy natury, pola ryżowe, pola uprawne, same góry. Kraina zdecydowanie warta odwiedzania, oferująca coś innego niż wszystko dookoła, o niższych temperaturach, które naprawdę wspomagają życie w tych terenach, to jak nic innego.